Dobra, także ee, dzisiaj coś zobaczycie, przebiteczek z Evo Daniela. Mieliśmy coś pofocić, ponagrywać. Letnie opony i zlodowaciałe drogi pod Babią Górą nie służą za bardzo. No ale wszystko jest git, wszystko jest git.
Najprawdopodobniej albo, albo szyny, które nie były.
To się zaraz ogarnie i jedziemy jeszcze coś pofocić, póki jest trochę słońca. Ale sytuacja już jest opanowana. Evo tu jest wytargiwane. O.
Stokroć dzięki, naprawdę, bo by my sobie tutaj mieli ten Sylwester. Już se pokozał, nie? Tylko że już bardziej naprawdę.
No ale opony. Dziękujemy bardzo. <laughs>
Dzięki, Estero!
O.
Waha, waha pewnie stanęła, kurwa, zęba.
No.
Bo było coś takiego, tak jakby spadek mocy.
No, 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 no właśnie było widać, że...
Tak, spadek mocy był, ja odpuściłem gaz, bo się wystraszyłem, no i zdech mi, no bo wiadomo, jak puściłem, wcisłem hamulec, to to zdech, nie?
No. O,
Ale pierwszy raz w życiu coś takiego.
No i dobra, to by było na tyle. Potem pojechaliśmy jeszcze trochę pofocić, porobiliśmy trochę zdjęć, gdzieś tam wrzucę w opisie linka do tego, a reszta Daniel wam opowie trochę o furze, bo tam są grube mody. Ja się na tym do końca nie znam, on wie najlepiej, no to teraz wleci Duży, dłuższy materiał po prostu o tym, co tam jest zrobione, co tam jest podzielone z silnikiem, co tam jest zrobione z napędami i ze wszystkim, także możecie sobie obczaić, kto jest teraz zainteresowany, no to teraz jest jego pięć minut po prostu.
A chłopie, dzisiaj to my polatali, porobili jakieś zdjęcia. A tu coś więcej on nam opowie, bo ja tu nie, nie wiem nic o tym, ale on tu coś więcej o tym silniku opowie, bo ja tu, ja tu nie mam pojęcia nic o tym. To możesz tu co przepowiedzieć o tym. <laughs> O oh, fuck.
Taką partyzantkę.
E no, partyzantka.
<laughs> E, no nie, to jest właśnie dobrze zrobione tak zwane po nosemu, bo to akurat to Tomuś tutaj wszystko pracował, zresztą tak się nazywa jego firma po nosemu i jest zrobione po nosemu, na nasze tereny, pod nasze techniki jazdy, nasze zakręty.
No. No, no.
A co generalnie? Można powiedzieć tak, samochodzik w moim posiadaniu już, można powiedzieć, jedenasty rok.
No, no.
E, wiadomo, cały czas e, e, był modyfikowany, odkąd go praktycznie mam, ale pomaluśku, bo wszystko zależy od zasobności portfela, nie?
A no to jak w każdym projekcie mówię?
Dokładnie. Ale plan miałem z góry ustalony i na dzień dzisiejszy wygląda to tak. To jeszcze oczywiście nie jest jeszcze koniec, co będzie później też opowiem w dalszej, w dalszej rozmowie, ale odkąd go mam, to już zrobione jest oczywiście pierwszy poszedł motor, więc motor był niestety trzy razy na stole, bo wcześniej jak go zakupiłem ten samochód, miał oczywiście, bo to był z Japonii samochód, więc kierownica po prawej stronie i znałem się wtedy z takim Zbyszkiem, który robił mi przekładkę zgodnie ze sztuką, czyli jest po prostu tak jak zrobione jak powinno być, czyli komputer jest po tej stronie, L H D, yy, silniczek od wycieraczek, poprzedłużane wiązki, yy, ściana grodziowa zrobiona, więc nie ma tam partyzantki typu, yy, jak można tak spotkać, niestety kaleczą te samochody, Bożka i jazda.
Jeszcze potem. No. Ale chłopie. No, no. No, no. Mhm.
No i właśnie, yy, silnik niestety mi zepsuł, położył mi go na stole i praktycznie nie skończył, nie rozebrał, yy, rozebrał, nie skończył. Silnik musiałem odzyskać, samochód odzyskałem w kawałkach i wtedy wszedł, tak, no niestety, tak to, no tu to akurat czar pryscej naszej całej znajomości.
O kurde. No nieraz się tak zdarzy, to każdy już, ja też już ostatnio przerabiał.
Dokładnie. E, samochód poseł w ręce Tomka, który go wziął, rozebrał do śrubki, e, silnik do śrubki, no i okazało się, że po prostu kolega tam nawkładał po prostu jakiś, nie wiem, chyba panewki nawet z kolta próbował włożyć, bo okazało się, że mu się fi wału zgodziła, więc tak mi to chciał sprzedać po prostu. No i zamówienie do Stanów, chucizna cała, całego motoru, nowe wiadomo panewki, nowe korby, tłoki, pierścienie i tak dalej.
No. Ja pierdzielę.
No i zaczęła się zabawa ze składaniem. No i później oczywiście apetyt rósł w miarę jedzenia, bo jak się zaczęło, i robimy już kurwa, kupujemy i tak dalej, pasowałby lepsze turbo. No to jakie było najlepsze turbo na rynku?
No, no.
No to nie wiem, wzięliśmy dziewiątkowe. Nie, ja mówi, jak już kupować dziewiątkowe, to już celuj w F P Greena, który wychodził w najmocniejszej wersji Evo dziewięć, czyli G T czterysta.
Mhm.
Kupiłem to turbo. Oczywiście na dzień dobry poszło to do Polo, na stół rozebrać, sprawdzić, zrobić rewizję. Coś ich te turbo tam fajnie dziubnął, naprawdę bardzo fajnie staje. A dlaczego turbo Evo dziewięć? Dlatego, Bo to jest jakby nie było seryjne turbo, bardzo najmocniejsze w sumie, ale jednak jeszcze seria, więc staje z samego dołu.
No, no.
Na moje możliwości jazdy, na to co ja potrzebuję, to jest bardzo dobry parametr. Nie chciałem żadnej maciory tutaj wkładać dużej, żeby nie mieć dużego laga z dołu i nie jeździć na antilagu.
Mhm.
No później y, zespół napędowy, czyli sprzęgło pasowało z dziewiątki włożyć, czyli oczywiście zamach też dziewiątki syćkonowe było włożone. No to później zabawa przy samym rozrządzie, też są koła y, regulowane. A, to jest fajny temat, bo oczywiście Danielek sobie pomyślał, no przecież kurwa, jak to polsko cebula, <laughs> kupił coś z AliExpress.
<laughs> No chłopie, kto nie kupował tam części, nie? Do projektu.
No, kupiłem koła regulowane z AliExpress, piękne były, kolor czerwony, kto by się w nich nie zakochał.
No. No tak, no tak, na AliExpressie wszystko pięknie wygląda.
<laughs> Nałożyliśmy na to rozrząd, oczywiście nie było można poskładać tego rozrządu, bo się nie zgadzały w ogóle znaki i tak dalej, ale Tomek sobie dał z tym radę. Ale po przejechaniu, dosłownie jak docieraliśmy motor, przy samej docierce, jak zobaczył jak, w jakim stanie są koła, że same te zęby są już pościerane po prostu prawie ze obłe, to powiedział, ściągamy posek, po kielo to jeszcze nie jebło, no bo docierałem, to jeszcze to w pizdę nie dostawało.
No. Ja pierdzielę. No. Nie wiem.
No i to kosztowało mnie moja oszczędność polska yy, tyle, że kurwa kupiliśmy porządne, oryginalne koła, nowy posek, więc rozrząd musiałem zrobić drugi raz.
Nie, ja pierdzielę. No.
Tak zaoszczędziłem, no ale wiadomo, no było trzeba, to było trzeba.
No pewnie, że takie rzeczy to musowo.
Magiel w los tutaj oczywiście krótszy nawet niż seryjny, yy, Palonka Racing.
Mhm.
Yy, no i wiadomo, z całym sprzętem nowym, yy, zakute węże i tak dalej. Cały dolot, caluśki jest dolot zrobiony, raczej zrobiony, włożony z H K S-a, grzybek H K S.
No, są tu graty mocne.
Oczywiście tak, to jest akurat oryginał, mogę się pochwalić, aczkolwiek bardzo można <laughs> łatwo kupić za osiemdziesiąt złotych, bo też takie są.
Tak, tak, to też się spotyka, no.
A żeby nie było, to taki właśnie mam tam. <laughs>
<laughs> Tamte.
Ale <laughs> tam jest budżetowy samochód, tu nie żałem.
Nie, no to są, to są mocne rzeczy. Akurat w tym.
<laughs> Teraz tak, wałki są włożone od sześć H K S-a i z wałkami też były jaja, bo kupiłem oczywiście Brian Crowery, no bo to nie.
Mhm. <laughs>
<laughs> Nie wyszło to w ogóle z tymi wałkami.
No, no.
I oczywiście też to był dobry interes, zaoszczędziłem na tym, że musiałem kupić oryginały H K S-a.
A, chłopie.
<laughs> No i znowu później to gada, jak zrobić tak, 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 to oczywiście lecimy konwersja w y, cewek.
No, no.
Bo Evo, no ja wiadomo, ma na, na tych dwóch cewkach jest zrobione, te cewki czasem już po prostu mają swoje roki, czasem brakuje, trzeba zrobić konwersję. Yy, ma swój patent na wkładanie cewek oczywiście Toyoty, zrobiona jest pełna konwersja, czyli poprzerabiane w ogóle yy, wiązka, zrobione są te cewki.
Mhm.
Oczywiście układ paliwowy jest cały nowy, nowe węże, wszystko jest nowe, pompa jest D W dwieście wsadzona, pompa paliwowa.
Mhm. No, no.
Yy, wtryski są osiemset pięćdziesiąt C C, bo o tym też warto wspomnieć, żeby mi tam ktoś nie zarzucił, że na seryjnych wtryskach jest.
O kurde. Ale chłopie, znawcy i tak się znajdą, to oni zaraz tam będą szukać.
Oczywiście, no, no ale ja lubię, ja lubię, wiesz, posłuchać, pooglądać Internetowych rzeczoznawców, bardzo fajnie to się przy kawie słucha i o tym się czyta.
No. No dokładnie. To się najlepiej takie rzeczy czyta podobno.
Dokładnie. O czym by tu jeszcze było y, warto wspomnieć? Aha, no pewnie ktoś się zapyta przecież jak, jak, jaka moc, jaka mapa i tak dalej, ale co za tym idzie komputer. Na początek miałem tu oczywiście seryjny komputer, bo od Evo sześć już można programować, przestrajać sobie komputery, bo Evo pięć jeszcze miał już zamknięty komputer.
Mhm.
Dlatego szukałem sterowniku od Evo sześć, żeby sobie go po prostu stroić.
No, no, no.
I tam była mapa zrobiona na czterysta koni, tak, telo było.
Mhm.
No ale później wjechały insze mody i od razu wpadł tutaj komputer yy, i Vipek. W tej chwili mam Vipeka, yy, mogę zaprogramować sobie kilka map, no i w tej chwili są dwie.
O kurde.
Płono mapa to jest trzysta pięćdziesiąt koni i sześćset momentu, a mocność czterysta pięćdziesiąt koni i sześćset trzydzieści momentu.
No, no. O kurde.
No jest tam właśnie zrobione dwa switche są, A L S też jest, aczkolwiek mało używam, nie używam, nie chcę katować turbiny, bo po prostu nie chce mi się tym żonglować.
No wiadomo, wiadomo.
<laughs> Dokładnie. To może egzemplarz mi się trafił naprawdę zarąbisty. Jak ja go kupowałem, to można powiedzieć, że nie miał grama rdzy jak na te samochody.
No, no, no.
Dzisiaj po tym użytkowaniu, a ten samochód użytkuję, to nie jest to, że ja nim jeżdżę do kościoła, zresztą widać jak wygląda.
No. <laughs> No taki co jest. Dzisiaj pojechaliśmy kawałek porobić foty. No i wygląda tak, jak Evo ma wyglądać, no kurde.
Dokładnie. Tak jak Evo ma wyglądać, dokładnie. Także opon, opon też mam kilka na, można powiedzieć, yy, każde warunki, choć dzisiaj nie trafiliśmy.
<laughs> No dziś akurat nie trafiliśmy. E, chłop!
Oryginalny dyfer wyleciał szóstkowy, sprzedałem go, był w dobrym stanie. Yy, pompa i tak była padnięta, więc sprzedałem ją na części, pompa A E C yy, dyfrów. Yy, I teraz co? Wjechał cały nowy dyfer Evo dziesięć. Jest Evo dziesięć, yy, zaadaptowany tutaj.
Mhm.
Szpera jest yy, Cusco, wszystko to jest poskładane, właśnie prze-, zrewizjowane. Tam obudowę niestety musiałem wymienić, bo się trafiło akurat, yy, kupiłem dyfer dziesiątkowy w igielnym stanie z pękniętą obudową, <laughs> ale to jest nasz polski rynek, niestety się trzeba z tym wiązać.
<laughs> No tak. Tak, tak. Tak się zdarza.
No i teraz tak, yy, bo customową jedną półośkę było trzeba domawiać, bo to jest po prostu, można powiedzieć, że to jest chyba w sumie pierwsza szóstka w Polsce, który ma, która ma dyfer z dychy, yy, z szperą Cusco, bo to nie jest pasywny dyfer, tylko aktywny był włożony, pompa wyrzucona i zaszperowany mechanicznie przez szperę Cusco.
O kurde. Mhm.
Yy, I chyba nikt tego do tej pory nie zrobił, skoro my musieliśmy po prostu jedną półośkę, no my musieliśmy, Tomek wszystko tam zapro-, za-, zaprojektował, zlecił, wykonał, yy, dopasował tą półośkę.
Mhm.
Nie chcę skłamać, ale to chyba problem był z prawym tyłem. Mogę się mylić, aczkolwiek, no mówię, jedna półośka, dokładnie, przebił po prostu przegub, zrobił, poskładał, odpaliliśmy to dosłownie chyba miesiąc przed Valvoline'em, więc to też było ciśnienie i parcie.
No ja pierdzielę, to grube przeróbki. I ja dupie.
I tak naprawdę na Valvoline ten samochód został, był testowany.
O kurde, no to idealne warunki były na sprawdzenie.
<laughs> Idealno, tym bardziej, że byłem tydzień po operacji kolana, więc... <laughs>
<laughs> No to jeszcze lepiej.
Ja tam po prostu dałem tylko nogę na gaz.
No i reszta niech się dzieje, nie?
<laughs> I, i tyle, dokładnie. Tak to wyglądało. Yy, jakie dalsze plany? Właśnie, już na półce mamy yy, kupioną szperę Quaifa do przodu.
Ja pierdzielę, to, to tak hula, to tak chodzi, a tu jeszcze plany?
Tak, no są plany, bo słuchaj, nigdy nie jest tak dobrze, by nie mogło być lepiej.
<laughs> No tak, no zawsze jeszcze coś idzie.
To jest raz. A druga sprawa, że jak upgrade'ować, to idę po prostu wyżej, bo moc czterysta pięćdziesiąt koni na to, co w tej, tej teraz mam, to tak naprawdę to już jest wszystko pancerne, ale yy, ja to jeszcze idę z takim duchem, że boję się, jak ceny, co się z cenami stanie za rok, dwa, więc pokiela mogłem i była tak naprawdę i ostatnia y, szpera Quaifa w tej cenie, to ja ją po prostu wziąłem.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Ona se stoi u Tomka.
No, żeby sobie była, nie? No.
Samochód w tej chwili czeka na mojego kolegę, który mi to będzie rozbierał znowu do śrubki, cały spód po prostu szkiełkował, nowe konserwacje silikonowe, po prostu tam chyba będzie się bawił też chyba jakąś lakierkę bezbarwną na te, na te aluminium i tak dalej.
Mhm.
Niech to poskłada też ładnie, też mnie to będzie cieszyło, jak, jasne, że tak, niech to od spodu też wygląda wyjściowo.
No, no pewnie.
Kilka, kilka blizn wojennych po dziesięciu rokach samochód posiada, ale do dzisiaj nie robiłem z tym nic, bo ja wiedziałem, że yy, finalnie i tak będzie po prostu robiona polereczka i tak dalej, więc nie będę yy, malował pięćdziesiąt tysięcy razy tylnych zderzaków i to była dobra decyzja, bo na dzień dzisiejszy warstwa lakieru na tylnym zderzaku byłaby pewnie yy, pięć milimetrów.
<laughs> No, no, no. No tak, no. No, <laughs> no dokładnie.
Dokładnie, dlatego Yy, tak zaplanowałem.
Tak.
Jak zrobię już spód, tylko to poskładałem właśnie do porządku, prysnął mi to, co tam mają, właśnie prysnął ten tylny zderzak, yy, dokładki, którą straciłem na Jastrzębiu, no to później pójdzie po prostu polereczka, no i samochód, można powiedzieć, że i tak jest wystawowy, podoba się, ładnie wygląda, nie ma naprawdę, nie ma się do czego doczepić, nie rozpada się, a mogę się pochwalić tym, że no użytkuję go zgodnie z przeznaczeniem.
No pewnie.
Do tego mi suszy, cieszy mnie po prostu, nawet jak nieraz nim wyjadę, żeby go wyodkurzać, umyć, wypiję sobie kawę na tarasie, popatrzę sobie na niego.
Dokładnie.
Kto kocha motoryzację, wie, o czym mówię, że takie rzeczy też cieszą, a jak już się po prostu wsiądzie do niego, odpali, zagrzeje i wypłaci się mu to, co powinno, no to po prostu yy, no, buzia sama się śmieje.
No pewnie. Dokładnie. No to... No. Tak, no banan na ryju jest niesamowity, po prostu.
<laughs>
Przejechać się tą furą z Danielem to jest kosmos po prostu. Na co dzień chcę śmigać Lexem uturbionym, to swoją drogą, ale, ale Evo to zawsze w serduszku.
Tak, nie stać mnie, żeby nim jeździć na co dzień, dlatego mam tutaj właśnie takiego jeszcze <laughs> pocieszacza, można powiedzieć.
No nie?
Nie mogę tego porównać samochodu, aczkolwiek można powiedzieć, że delikatne wrażenia zostają, bo tak samo jest quattro, jest trzysta koni, można się tym pobawić. Mam namiastkę tego, co mam w garażu, o.
No dokładnie, nie? Nie trzeba tam tego tyrać.
<laughs> Także w drodze do pracy zawsze sobie można poprawić drogę do pracy, o.
No do, takim se śmigać drogą, jeszcze takimi drogami jak są tu, pod domem po prostu wyjeżdża i ma takie drogi zaraz, że masakra, także no tylko takie furki.
Każdemu takich życzę. <laughs>
No fajnie, no takie mieć pod drogą to, pod domem to mega.
No to Na, na teraz tyle, nie, bo nic tu więcej już nie wymyślę.
No, spoko.
A plany, plany, plany są jeszcze do przodu idące, więc to na pewno nie jest koniec, aczkolwiek na dziesięć roku to jest tyle, co się udało z tym samochodem zrobić.
No pewnie, dobra.
O dużo rzeczach pewnie nie wspomniałem, bo jest, tak jak mówię, aluminiowe chłodnice, większe chłodnice oleju, to tam, ale to są już tyle też tych, tych niuansów, że jakbym to chciał wszystko naprawdę powiedzieć, to musiałbym sobie to spisać tak naprawdę, nie?
No pewnie, wiadomka. Nic, no to mamy wszystko. Chłopie, to jeszcze ogram.
No.
Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo za dzisiaj.
Ja dzisiaj pośmigałem z Danielem i ja lecę po prostu montować to do domu i obrabiać foty. No i teraz może wrzucę coś akurat z tego, co dziś pojeździliśmy. Chociaż warunki były, były takie, takie se były <laughs> warunki, kurde.